Była godzina 12:45, Daniela budzi żona Anna i mówi do niego. Wstawaj, kochanie. Daniel odpowiada ziewającym głosem. Co? Co się stało? Już 12:45. Co? Mieliśmy wstać o 11:00 i gdzieś 20 minut później mieliśmy być w drodze do moich rodziców. Odparł wkurzonym głosem Daniel. No wiem, ale tak fajnie spałeś, nie chciałam cię budzić. Odpowiedziała spokojnym głosem Anna. Daniel wstał, podszedł do ciemnobrązowej szafy z widocznymi jasnobrązowymi szlaczkami. Daniel otworzył szafę, wyciągnął niebieskie dżinsy i koszulkę z napisem Top Gun i czarną bluzę. Daniel zamknął szafę i zaczął ubierać dżinsy, potem koszulkę, a bluzę spakował do torby. Spakowałam nam stroje kąpielowe i dmuchane koło dla Marcelka, krzyknęła Anna. To dobrze, już miałem się pytać. 20 minut później Daniel, Anna i 7-miesięczny Marcel byli już w samochodzie granatowej Hondzie Civic. Jakąś godzinę zajmie nam dojazd do moich rodziców. Dobrze, Marcelek już zasnął, więc nie będzie raczej płakał lub co innego, poza tym dostał jogurt. Odparła Anna. Minęło pół godziny, byli już niedaleko wsi rodziców Daniela. Daniel jechał z prędkością 86 km na godzinę. Na tej drodze ograniczenie było do 70 km na godzinę. W oddali zobaczył radiowóz. Daniel postanowił zwolnić i uniknęli kontroli drogowej. Minęła godzina, w końcu dojechali do wsi, podjechali pod bramę rodziców Daniela i zaparkowali obok Ursusa C360. Był czerwony, ciemnoczerwony, bez kabiny, z podczepianą przyczepą ze zbożem. Był okres żniw, więc rodzice Daniela przygotowywała się do żniw. Ojciec Daniela Józef powitał go mocno, ściskając rękę. Annę pocałował w rękę, a Marcela przywitał uśmiechem wesołego dziadka. Wejdźcie do środka, krzyknął Józef. Wszyscy weszli do środka, gdzie czekała mama Daniela, Marianna, babcia Daniela Bogumiła i brat Sebastian. Wszyscy przywitali się podobnie jak z Józefem. Rozebrali się i usiedli przy stole, gdzie czekały wyroby ze świni, którą ubito wczoraj. Daniel poczęstował się kaszanką i szynką z chlebem. Anna wzięła tylko chleb z pasztetem. Wszyscy jedli i popili herbatą. W końcu Daniel powiedział: Ładna dziś pogoda, może pojedziemy nad wodę. Wszyscy jest tu jeziorko. Wszyscy domownicy zesłościli się, oprócz Sebastiana, który powiedział: To bardzo dobry pomysł. Odparł Sebastian, nagle ojciec krzyknął: Nigdy nie chodźcie na to jezioro! Krzyknął Józef. Daniel zapytał się dlaczego, jednak nie uzyskał odpowiedzi, jedynie cisza odpowiedziała mu. Po raz drugi zadał to pytanie, w końcu odpowiedziała matka, Marianna. Opowiemy wam wieczorem. Jednak Sebastian krzyknął: Nie, no nie wytrzymam, nawet teraz musicie gadać te brednie? To nie są brednie. Marcel zaczął płakać, Anna zaczęła go uspokajać i weszła do pokoju obok. Daniel zapytał się. Jakie brednie, o co wam chodzi? Opowiemy ci to, jakieś 2-3 lata temu nie byliście u nas w tym czasie, więc nie mówiliśmy wam nigdy. Poszłem z matką po krowę, która pasła się nad jeziorem. Była też tam głęboka trawa, więc był to dla niej raj i woda. Kiedy byliśmy obok krowy, nagle coś wyszło z wody. Schowaliśmy się za drzewem, które było duże i schowało nas obu. To coś miało tak ostre pazury, że przecięło łańcuch i zaciągnęło krowę za rogi do wody. Nagle woda zrobiła się czerwona, z matką uciekliśmy i tak wymyśliliśmy historyjkę ze sprzedażą krowy i szybkim wydaniem pieniędzy. Ot całą historia. Na pewno wam się przywidziało i to był Zenek Błachota, zawsze zazdrościł nam tej krowy, dawała dużo mleka i ją porwał. Jak kurwa miał ją porwać? Widzieliśmy, był dzień. Daniel nic nie powiedział, tak samo Sebastian. Nastał wieczór, do domu przyszedł sam Zenek Błachota. Zenek wypił wódkę z Danielem i Józefem. Zenek miał dom za jeziorem, skrót był naokoło jeziora, więc Zenek powiedział, że idzie tą drogą. Daniel postanowił go odprowadzić. Józef zaprzeczył, ale to nic nie dało. Poszli i zaczęli rozmawiać. Jak Danielku w wielkim mieście? Całkiem dobrze. To dobrze. Idąc w końcu doszli do jeziora, na wodzie pojawiły się bąbelki i z wody wynurzyła się duża okrągła głowa z białymi oczami. Daniel z Zenkiem pomyśleli, że to jakaś wielka ryba. Zobacz, jakaś ryba, haha. Rzeczywiście, haha. Stworzenie wynurzyło się do brzucha, stwór miał zapadniętą klatkę piersiową i wypukły brzuch. Ciało było ciemnoniebieskie, miało płetwę na plecach i fryzurę, jaką mieli kozacy, i kolor włosów był czarny. Pazury były bardzo ostre, wystarczające, by lekkim dotykiem przebić ludzką skórę, a nawet kość. Stworzenie rzuciło się na Zenona. A kurwa, zabierz to ze mnie! Daniel wziął kamień, który leżał obok, wziął go i rzucił w głowę stwora. Stwór nie zareagował, dalej rozrywał szyję Zenona swoimi zębami. Daniel rzucił drugi raz innym, większym kamieniem, w końcu stwór spojrzał się na Daniela. Potwór uśmiechnął się przerażająco, jego zęby były ostrzejsze niż zęby piranii i lwa razem wzięte. Szyja Zenona była ogromnie rozdarta, Zenon umierał. Kurwa mać, spierdalam i wezwę pomoc. Daniel biegnął do domu, stwór go nie gonił. Daniel wbiegł do domu i zaczął bełkotać. Kurwa, wezwijcie pomoc, ja pierdolę, to coś zabija Zenka. Wszyscy zaczęli się pytać, lecz Daniel ciągle mówił o karetce i policji. W końcu Józef wezwał policję, a Anna karetkę. W końcu Daniel opowiedział o tym, co się stało. 7 minut później przyjechała karetka, a za nią policja.
Policjanci poszli nad jezioro, we wsi usłyszano strzał, krzyki, dźwięk łamanych kości. Medycy poszli nad jezioro, minęło 10 minut, 20. Nikt nie wrócił, w końcu przybiegł ratownik, nie miał ręki, biegł i powiedział o tym, co się stało. Makabra jakaś, rzekła Bogusia. Przyjechała jednostka specjalna policji, prawdopodobnie wezmanych przez policjantów na miejscu. Minęły 2 dni, o makabrze opowiadały media. Wszyscy. Kilka tygodni później cała rodzina została zamordowana w niewyjaśnionych okolicznościach. Pogrzeb odbył się 5 dni później. Utopiec z jeziora zabierał życia osób, które szukały wrażeń młodych youtuberów i tiktokerów.
No, no, pierwszorzędnie. Idealnie nadający się na ten kanał. Ale nie martw się, autorze, dam ci kilka wskazówek, dzięki którym będziesz mógł poprawić swoją pisaninę. Przede wszystkim piszesz dość chaotycznie. Forma creepypasty jest taka, jakbyś nie mógł się zdecydować, czy to proza, czy dramat, czytany na role z didaskaliami. Brakuje suspensu i grozy, dialogi są wypowiadane jak przez blaszane roboty. Brak w tym głębi, jednym słowem. Dla przykładu, Bogumiła. Masakra jakaś, rzekła Bogumiła. Nie pisze się tak dialogów. Próbowałeś połączyć prozę z dramatem i powtórzyłeś Bogumiła dwa razy niepotrzebnie, a wystarczyłoby tylko raz. Na przykład, to masakra jakaś, rzekła Bogumiła. Widzisz, wystarczyło napisać tylko to, a już uniknąłbyś tego błędu. Musisz zdecydować, autorze, jak chcesz pisać. Albo piszesz, jakby to było przedstawienie teatralne, którym jest dramat, albo jakbyś pisał książkę. Zalecam, abyś poczytał nieco więcej niż szkolne lektury i zwracał uwagę na konstrukcję zdań i podział na role. Każdy bohater powinien mieć swojego rodzaju charakter, który uwypukla się w sposobie jego mówienia. W twojej opowieści czegoś takiego nie ma. Nie przejmuj się, skorzystaj z uwag, które wcześniej powiedziałam. Poczytaj parę interesujących cię książek, a zobaczysz, że twoja następna pisanina będzie nieco lepsza. Do zobaczenia w następnej opowieści.